Parlare.
2 minuti.
Będziesz jeszcze z nami grać w poker na marzenia?
Cześć wszystkim, nazywam się Waleria i w tym vlogu zobaczycie, jakie trudności nas spotkały, jak to w ogóle wygląda. Dzisiaj jest nasz pierwszy dzień i w ogóle dziewczyny spotkały się o 2 w nocy. My przyjechaliśmy z Aleksem o 3 w nocy i pojechaliśmy na lotnisko. Bilecik. I już idziemy do apartamentów naszych. I ogólnie się spodziewaliśmy słońca. Na razie go nie ma. Buongiorno. O!
So you live down, then in a while there will be.
Okay, so we live here. Our staff will live here.
Yes.
Okay. Co to znaczy bresaola?
Gdzie to jest?
Numer 5.
To też jest taki rodzaj mięsa.
Mięso?
Tak.
Czyli zaczynamy pracę od razu z jedzenia. Przyjechaliśmy, żeby zjeść.
Najlepszy początek jest.
Ja myślę, że nie możemy zacząć pracować bez jedzenia.
Thank you.
Dobra, check-in już był. Tu będą spać dziewczyny, nasze modelki. A tutaj będziemy spać. Tu będzie Alex i tu my będziemy z Aloną. Tu właśnie jest przepiękny widok na Bergamo. Dziewczyny przygotowują się do pierwszego dnia.
Ale jakie mam piękne włosy. Точно выхожу замуж сегодня.
I kto ten szczęściara?
Właśnie jeszcze nie wiem. <laughs> Mam nadzieję, że jest dobry, ładny.
Jak się czujesz, księżniczka? No, красиво. Очень симпатично. Jesteśmy na nogach już wiele godzin i byliśmy zmęczeni od razu, jak przyjechaliśmy do naszego apartamentu. Źle się czuję.
A ja dobrze.
Nie mogliśmy trafić na lokację, bo było dużo, dużo osób w autobusie i nie dało się nawet wejść do tego autobusu.
7.
7. Pasuje nam?
Tak.
Bilet. Nie wiem, co zrobiłem.
My też stwierdziliśmy, że to jest trochę niebezpieczne i się baliśmy o nasze rzeczy. Wszyscy. Chyba znaleźliśmy pierwszą lokację, którą chcieliśmy. Ale tu pięknie, naprawdę. Zobaczcie. Ale ona już zadowolona. Uhu.
To, конечно, офигенно.
No.
To dawaj nagrywaj, a ja będę trzymać ludzie, wiesz? Ja tak stanę taką ścianą i będę zagadywać do nich, wiesz?
<laughs> Trzeba było ten.
Sprzedawać coś.
Próbujemy nagrać bardzo dużo osób i teraz Ania wstrzymuje wszystkich, wszyscy czekają.
3, 4, давай.
Aleks myślę, że się zgodzi ze mną, największą trudnością na razie, z którą się spotkaliśmy, to jak zaczęliśmy nagrywać. Jak już była lokacja, była super pogoda, ale było dużo ludzi, tłum ludzi. Tutaj nagrywaliśmy to miejsce i tutaj wszędzie było dużo ludzi, nawet teraz są. Ile byśmy nie czekali, i tak wychodziło na to, że ktoś nam przeszkadza, więc to naprawdę było dla nas wyzwaniem. To dziewczyny nasze, widzicie czy nie? <laughs> No ja nie wiem, ile ujęć zrobiliśmy. Wydaje mi się, że z 15? Tak, albo nawet więcej.
Więcej może.
Ale już po obejrzeniu kilka było naprawdę fajnych, tam gdzie wszystko się złożyło. Sukienka, jak się odwracała, nikogo nie było w ogóle z ludzi. Samochód nam przeszkadzał, bo trochę go było widać, więc naprawdę jest... Jak oglądamy jakiś mały filmik piękny, tak naprawdę nigdy nie wiemy, ile za tym stoi. Ile było ludzi, ile, jak na przykład nasza Ania, modelka druga, musiała podejść do niektórych osób i powiedzieć, żeby po prostu odeszli, bo nagrywamy. Ale za chwilę znowu ktoś przychodził, także wiecie. Tutaj sesja zdjęciowa na Instagram i na Reels jednocześnie. <laughs> Beautiful, beautiful.
No.
Bardzo ładne włosy, Alon. Bardzo ładne włosy. Naprawdę.
Давайте за нас, за то, что мы команда, за то, что мы делаем крутые видео, крутые кадры, и вообще вы, девчонки, молодцы. Очень круто получается. Мы стараемся тоже для вас. Все, ура!
Omawiamy plan na jutro, bo jutro będzie bardziej skomplikowany ten dzień, w sensie więcej musimy zrobić. Musimy nagrać.
A czasu jest w 2 razy mniej.
Tak, czasu jest mniej.
I musimy gdzieś zostawić rzeczy po prostu.
Dzisiaj było w sumie niełatwo, a nie mieliśmy ze sobą tych wszystkich rzeczy, które przywiozliśmy.
Ulala, ulala.
Prego. Margherita?
It's for me.
Ok.
Dzień dobry, dzisiaj jest dzień drugi. Jedziemy do miasteczka Varena. Ja dzisiaj nie zdążyłam nawet się pomalować, bo prasowałam nasze sukienki. Dziewczyny wstały o 4:00. Zaczęły się malować, przygotowywać się, robić włosy. Ja wstałam trochę później, ale jak widzicie, musiałam wstać jeszcze wcześniej, żeby się zdążyć umalować, więc robię to w pociągu na razie. Amazing.
Sento che tu non mi pensi più, nei tuoi occhi non mi vedo più. E quando viene la sera e il buio si avvicina, vorrei piangere. Mi guardi ma non sei più tu, una nave dispersa nel blu. Mi lasci naufragare e sento di affogare lontana da te. E ti ho amato di più, e ti ho amato di più. In mezzo a questo mare, il vento, il mio dolore parlano di te. E ti ho amato di più, e ti ho amato di più. Tutto quel che non sai è che muoio per te.
Przyjechaliśmy do Vareny, 2 godziny spędziliśmy i szukaliśmy ładnego, żeby nagrać ładne ujęcia. I tak naprawdę był taki silny wiatr, że to było po prostu jakaś masakra, to było po prostu niemożliwe, serio.
Dziki wiatr moim zdaniem. Dziki wiatr.
No i w końcu znaleźliśmy takie miejsce, taki piękny widok. Dziewczyny już się malują, trwa przygotowania do nagrania filmiku, więc teraz jest najfajniejszy moment, bo już nie ma takiego silnego wiatru, no prawie nie ma.
Dobra, zmieniliśmy chyba z 4 lokalizacje tutaj nad jeziorem. Teraz będziemy oglądać to, co wyszło i decydujemy, czy powtarzamy. No, tak
А это будет вот такой видос или вот такой?
Вот такой. Вот так.
Прям вообще?
Вообще, оце все.
Просто этот мост такой себе, вот это вот.
Согласен.
Chcemy na paromie.
Aha, paromem.
Так, zapytać.
Przyjechać się.
Możemy, nie, możemy zapytać tego kapitana, żeby nam stał pośrodku jeziora.
Jeziora?
Jeziora?
No i my siebie nagraliśmy, ile nam trzeba.
No.
A później ty tak podchodzisz do niego i pytasz, how much?
No, a jeżeli on powie 1000 euro, to my taki, proszę.
Dobra, to jeszcze opowiemy o dzisiejszym dniu. Tak naprawdę to był mega ciężki dzień, mimo tego, że non-stop pijemy Prosecco.
Mimo tego, że tak wygląda, jakby był naprawdę fajny, ale wcale tak nie było.
Najważniejsze, że nam się udało. No, nie da się tak naprawdę wszystkiego zrobić idealnie. No, mieliśmy też przygody z biletami.
Co się dzieje?
Co się dzieje? Co się dzieje? My przesiadamy.
A, прикольно.
Знайшовся умний чоловік.
Bo pomyliliśmy się peronem, więc szukaliśmy go też bardzo długo i w ostatniej chwili po prostu wskoczyliśmy w ten pociąg.
Tak, to było dokładnie już ostatnia minuta.
Ostatnia minuta.
Zaraz spóźnimy się po prostu.
Давайте.
Jeszcze zapytamy kogoś, czy trzeba zostawać w tym samym miejscu. Bo tutaj wysiedliśmy. Kupiliśmy bilety, gdzie była przesiadka. Ale w tym na bilecie nie jest nic napisane. Pierwsze miejsce, skąd wyjeżdżamy, Bergamo i końcowa stacja Varenna. A gdzie przesiadamy? Nie wiadomo.
Dalej pytaliśmy u ludzi normalnie.
Nie, najpierw było tak, słyszeliśmy Lecco, tam gdzie niby mieliśmy wysiadać i od razu wysiedliśmy na szybko. Później zaczęliśmy pytać pani, która pracuje w tym, pani konduktor, i ona powiedziała, że musimy zmienić peron. Zmieniliśmy, a tam mówili nam, że nie, że trzeba zmienić nie trzeci, a piąty. Poszliśmy na piąty, powiedzieli, że nie i wróciliśmy na ten pierwszy, skąd w ogóle, w sensie gdzie wysiedliśmy. I się okazało, że trzeba było po prostu stać w miejscu i nigdzie nie iść.
I jeszcze wam opowiem, wiecie co? Znalazłam taką ładną po prostu lokalizację. To jest Villa Montesero i obok jest piękny hotel. I wyobraźcie sobie, policzyli nam, proszę bardzo, dosłownie jest 300, kurde, euro za godzinę nagrania filmiku.
Policzyli.
Wy rozumiecie to? 300 euro.
A co to tam 1000 euro było? Co to było?
A 500 euro jest zadatek.
Już byliśmy na tej willi, co chcieliśmy nagrywać i ona niestety jest zamknięta w ogóle do zwiedzania i nie można jej zwiedzić. Alex próbował wmówić, że po prostu chcemy zrobić zdjęcia i nagrać wideo. Wysłali nas do innego hotelu, nie wiem, zaprzyjaźnionego albo coś, albo to jeden hotel i powiedzieli nam tak, że w ogóle to jest zamknięte, więc dzisiaj i tak nie zrobimy żadnych shotów tam, żadnych nagrań.
To wszystko dla mnie.
Co tu? Jaka?
Wow! To dostajemy.
Chwila dla Alony.
Boże. Ja cały weekend myślałam o takiej chwili.
3, 4, start.
Już wracamy na dworzec, żeby odebrać nasze rzeczy. W sensie wracamy, że już wszystko jest nagrane, jesteśmy zadowoleni. Nam szybciej poszło zupełnie z Dianą, drugą modelką, bo moim zdaniem, bo już mieliśmy wszystko ograne, bo już wszystko wiedzieliśmy, trochę już po prostu znaliśmy, co to jest za miejsce. Alex już wiedział, jakie wszędzie jest światło, jakie jest tło i tak dalej, więc moim zdaniem szybciej poszło przez to. Także trzymajcie kciuki i jutro widzimy się w Mediolanie.
E mi chiedo, val la pena di restare qui abbracciati, mentre il giorno non c'è più e la luna da lassù fa da specchio ai nostri baci. Se ti guardo dentro agli occhi, mentre già mi batte il cuore, e ti dico che per me stare insieme qui con te ha il sapore dell'amore, mio caro l'amore. Se tu mi baci, caro l'amore, sei tu che mi baci, baci di amore mi baci.
Witamy w Milano. Biegliśmy tak szybko, żeby zdążyć i zrobić check-in w apartamencie, ale pan nas się nie doczekał jednak. Ale tak długo to trwało, to wyjście z metro. Ja mam wrażenie, że my 20 minut wychodziliśmy z metra.
No i nasz angielski po prostu jest perfekt.
Nie 20, ale chyba 12 na pewno.
Bo myśleliśmy, że on poprosił nas wziąć mu kawę, a okazało się, że to my musimy pić kawę i poczekać.
Proponuje nam po prostu wypić kawę gdzieś, no.
I poczekać na niego.
Wiesz co, to było bardzo dziwnie, że on po prostu w ogóle nie rozmawiał po angielsku i wszystko przetłumaczył sobie przez ten Google Tłumacz.
Ale
Voice'em. W sensie w ogóle nic po angielsku, to jest...
No.
No.
Mohu.
No, dziewczyny, mamy penthouse.
Oh yes!
Oh yes.
Oh yes! Na słońcu będzie ładniej się ten.
Tutaj. No, chyba tak. Ładnie to wygląda, naprawdę.
Tak szkolić. Ostatni ruch, jak to będzie wyglądać.
No, dawaj.
Czyli Alex i Ania robią próby do jutrzejszych nagrań, ujęcia.
No bo nie mieliśmy ze sobą tego.
Tak. I teraz mają sukienkę, więc już planują... Tak naprawdę planują całe ujęcie.
3, 4, go. Okay.
Ale ta sukienka
A
A ja już postawiła akurat, nie?
bardzo ładna. Zrobiliśmy już zdjęcia i teraz idziemy w końcu jeść.
I got tons of soul, I'm a true collectible. Famous, so famous, number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one in the air, that's how I roll.
U naszej modelki jutro urodziny, więc kupiliśmy dla niej taki mały prezencik. Zrobimy jej ciasteczko i wciśniemy tam to.
Godzina 6, nie wiem, 50?
Nie wiem.
Ma już ostatnie przygotowanie, tylko robimy usta i już idziemy. O Jezu, i tyle ludzi już jest. Nie no, 7 rano w sumie. My zrobimy to za 5 minut. W 5 minut. Zrobicie?
Nie.
W 10?
Za 3.
Daję wam 2 minuty, żeby już było zrobione, nagrane.
Nie no, tak czy inaczej, вот jakiś pan tam stoi.
Więcej nie mamy.
Trzeba...
No tak czy inaczej, to jeden pas, ale to nie jest ochroniarz?
Cały czas on ktoś chodzi, cały czas.
Nie, no tak, ale nie tak jak wczoraj.
Nie tak jak wczoraj, ale 5 minut to nie będzie 100%.
Wczoraj
Ale się
już prawie godziny jesteśmy i cały czas w sumie to, co robimy, to czekamy, aż ludzie <laughs> przejdą.
Zobacz na tą małą kobietkę. A tutaj by dobrze podeszedł taki dźwięk, wiesz, tak? Dawaj.
Какая
Wymeldowaliśmy się i powstało pytanie, gdzie zostawimy rzeczy, bo musimy cały dzień jeszcze chodzić w Mediolanie, dzisiaj nagrywać. Mamy rzeczy. Alex ma. Tutaj sukienki są spakowane, dziewczyny też mają, ja też mam i nie możemy z tym chodzić. Czyli stwierdziliśmy, że jednak zostawimy te rzeczy u nas na dworcu, skąd już będziemy wyjeżdżać do lotniska, więc teraz jedziemy tam zostawić swoje rzeczy, wracamy na miasto i nagrywamy.
Czy jedziemy na tym 17:40 czy 16:30?
W sumie, jeżeli będziemy tam o 19:15, to i tak jeszcze jest czas.
18:30.
W sensie to jest jeszcze nie najpóźniejsza opcja, bo nawet jeżeli będziemy 19:45, nie?
Najpóźniej?
Kolejny, to jest okej, to będzie godzina 40 przed wylotem.
Pokaż, jak ładnie. Już oddaliśmy bagaż, więc teraz mamy tak naprawdę 5 godzin na to, żeby normalnie napić się kawki, jeszcze nagrać reelsa, więc cieszę się, że mamy czas na to i już nie chodzimy po całym mieście z torbami.
I found a love for me. Alright, listening to my favorite song when I saw you in that dress, looking so beautiful.
No, chill.
Да.
Homuno domando. Buongiorno Herman, homuno domando.
Ania po prostu jest szczęśliwa, bo po pierwsze ma urodziny i marzyła o tym, żeby przyjechać do Włoch na urodziny.
No. Tak. Możemy po prostu przyjechać, ale na urodziny to...
Z Qi marzenia się spełniają.
O.
Ulala, ulala.
Zdjęcie.
Може, давай попробуємо якийсь інтересний ракурс у тебе буде? Типа, я ще зроблю максимально вайд такий широкий.
No.
Типа, отак. Давай так. Окей. Короче, типа, у нас є кадр, типа, перша, а ти підходиш, дивишся сюди, наступаєш. Ти сразу забираєш, і типа камера типа, піднімаєш, поворачиваєш сюди рукою, і ти, а ти наоборот. А ти наоборот, да, ти типа
Gonna be alone.
покажеш ідеш, а воно.
'Cause with you, I'm finally coming home. I wanna be with you always.
Да, кстати, прикольно.
О!
'Cause that is what my heart says. That's what my heart says. I wanna be with you always. You are my world in every place. It's the things that you do, and it's the smile on your face. And as time goes by, I know I'm in a better place.
Jak zwykle nasza typowa sytuacja. Mamy 15 minut. Musimy odebrać bagaż, przepakować torebki, znaleźć, skąd odjeżdża autobus i kupić bilety. I mamy nadzieję, że zdążymy.
Figaro, son qua, Figaro qua, Figaro là, Figaro qua, Figaro là, Figaro su, Figaro giù, Figaro su, Figaro giù. Quanto prontissimo son come il fulmine, sono il factotum della città, della città, della città, della città, della città.
Ja widzę, jak moja maska się...
Alona chciała zostawić wszystkie rzeczy tu.
Nie, ale ona zapłaciła i powiedziała, a dobrze, jedziemy, nie?
Zestresowałam się.
Quindi siamo 40, 42, ne manca uno?
Quando posso rivederti ancora. That's my way of saying that I love you. Wandering under the wildest skies, pondering over your sparkling eyes.
Jak będzie chujlo po polsku?
Taki będzie.